Na ulicy Nowogrodzkiej. Witam pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Dzisiejsza konferencja dotyczy także działalności zespołu Stop Patowładzy, więc witam przewodniczącego klubu pana Mariusza Błaszczaka i przewodniczącego zespołu Stop Patowładzy pana Zbigniewa Boguckiego. Oddaję głos panu prezesowi Jarosławowi Kaczyńskiemu.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, minęły czasy, w których Tusk mógł opowiadać, co chce, mógł mówić, że w ciągu 100 dni zrealizuje 100 konkretów, opowiadać różne rzeczy, co do których sam musiał wiedzieć, no chyba że jest kompletnie niezorientowany w sprawach państwa, że na przykład podniesie do 60 tysięcy złotych kwotę wolną od podatku, ale takich przypadków było mnóstwo. Objeżdżał kraj, wprowadzał ludzi w błąd, oszukiwał po prostu bezczelnie, no i w wielkiej mierze dzięki temu wygrał wybory. Ale dzisiaj jest już jasne, że ta władza, którą zyskał, to jest patowładza i ta patowładza, można powiedzieć, tą swoją patologię nieustannie pogłębia. I wyrazem takiej patologii była ta ostatnia konferencja z udziałem trzech ministrów, to porozumienie podpisane przez nich, o których jeszcze kilka słów powiem. No i wreszcie to 100 miliardów i to wszystko, co się z tym wiąże. Otóż zacznę od pewnych kwestii prawnych. Porozumienie między MSW, Ministerstwem Sprawiedliwości i Ministerstwem Finansów budzi co najmniej jedną zasadniczą wątpliwość. Już pomijając pytanie, na jakiej podstawie prawnej, a przecież władze publiczne muszą działać na podstawie i w granicach prawa, w ogóle są zawierane tego rodzaju porozumienia. Nad tym można dyskutować. Ale jeżeli chodzi o porozumienie między nadzorowanym, bo Ministerstwo Sprawiedliwości, prokuratura nadzoruje MSW, a nadzorującym i ministerstwem, które jest niewątpliwie częścią całego aparatu wymiaru sprawiedliwości i powinno być tutaj całkowicie niezależne, no jest co najmniej wątpliwe. Ale to nie jest najważniejsza sprawa w tej kwestii, chociaż też warto ją postawić. Najważniejsza sprawa to jest to, że ta władza w dalszym ciągu chce się posługiwać fałszywą propagandą. I tam tym razem skonstruowano te 100 miliardów złotych, które mają być w potocznym rozumieniu po prostu ukradzione przez Prawo i Sprawiedliwość, a w nieco bardziej subtelny w każdym razie sposób nielegalny wydane.
I tutaj z jednej strony, i tak dotychczas zwykle to tłumaczono, chodzi po prostu o propagandę, o to, żeby po niepowodzeniach komisji, po różnych innych trudnych sytuacjach w śledztwach, po sytuacji, która zmusza ich do nieustannego łamania prawa, na przykład w tej chwili łamania prawa w sądach, a w szczególności sądach apelacyjnych, ze szczególnym uwzględnieniem warszawskiego, czyli tym sądzie, który będzie nadzorował i w drugiej instancji wyrokował w sprawach, które prawdopodobnie przygotowują jako sprawy polityczne. I to wszystko przebiega przy drastycznym łamaniu prawa. Mamy jeszcze to uzupełnienie w postaci wymienienia sumy, która rzeczywiście może robić wrażenie na społeczeństwie. W sumie bardzo dużej. W polskich warunkach można powiedzieć ogromnej. I teraz zapytajmy, czy ta suma jest rzeczywiście realna, jeżeli chodzi o te wydatki, które, jak się wydaje, mają stać się przedmiotem szczególnej analizy, takiej analizy z założeniem, że mamy tutaj do czynienia z przestępstwem, przy tej ścisłej współpracy dwóch ministerstw, które są w szczególnej relacji, to już podkreślałem. Otóż jeśli by chodziło o różnego rodzaju wsparcia dla instytucji społecznych, my nie ukrywamy, że realizowaliśmy to, co było umieszczone w naszym programie. To znaczy mieliśmy zamiar i rzeczywiście to żeśmy przeprowadzili, wesprzeć działalność społeczną prowadzoną z motywacji chrześcijańskich, z motywacji patriotycznych, narodowych, czy takich klasycznych motywacji starointeligenckich, zwanych zwykle judymowskimi. Otóż tego rodzaju działalność nie miała w Polsce większego wsparcia ani ze strony potężnych instytucji zagranicznych, jak Soros, ani ze strony państwa. Wsparcia miały i mają w dalszym ciągu przede wszystkim organizacje o charakterze lewackim. Już nawet nie lewicowym, a lewackim i to można powiedzieć intensywnie lewackim, to znaczy takim, które głoszą idee kompletnie demolujące normalny porządek społeczny, w tym także ten porządek naturalny wynikający z praw biologii.
Myśmy chcieli wesprzeć to, co w Polsce było silne, nawet w okresie zaborów i to, co trwało później w okresie międzywojennym i zostało zniszczone przez komunizm. I później w gruncie rzeczy w większym wymiarze nie odbudowane. Tylko że jeśli by nawet uwzględnić tutaj wsparcia na przykład dla ochotniczych straży pożarnych, kół gospodyń wiejskich, ale też bardzo dużej ilości różnego rodzaju inicjatyw prowadzonych z tych motywów, o których tutaj mówiłem. Wsparcie dla Kościoła, odnoszące się na przykład do remontów, w szczególności budynków o charakterze sakralnych, budynków o charakterze kościelnym, charakterze religijnym, no to żadne 100 miliardów w ciągu 8 lat tutaj nie wchodzi w grę. To mogło być, już ryzykuję, bo to jest suma prawdopodobnie, jeżeli chodzi o przeciętną, za duża. No to może być 3 miliardy rocznie, ale sądzę, że to jednak była suma, bo nie mam w tej chwili dokładnych danych, suma zdecydowanie mniejsza. I oczywiście to wszystko było robione legalnie. A jeżeli ktoś ma jakieś pretensje, to oczywiście może dokumentację badać, ale jeżeli są tam jakieś niedociągnięcia, to nie są to niedociągnięcia o charakterze przestępczym. Chyba, no, że tą działalność o charakterze kontrolnym prowadzi się na zasadzie prezentów dla szefa, czyli dla Donalda Tuska. No, znacie Państwo pewnie to nagranie wypowiedzi prezesa Najwyższej Izby Kontroli, czyli Banasia. No więc oczywiście jak tak prowadzić kontrolę, no to ze wszystkiego można zrobić przestępstwo. Ale jest, proszę Państwa, także inna koncepcja. No można powiedzieć, można się domyślić też całkiem czegoś innego. Też, że te 100 miliardów jest realne. Z pewnych fragmentów wystąpień Tuska to wynikało. I tam był też ten element odbierania tego, zwrotu. Ale wtedy chodzi o pomoc dla Polski lokalnej, bo rzeczywiście na Polskę lokalną razem z funduszami drogowymi na pewno około 120 miliardów złotych poszło, a może nawet więcej. I tutaj to jest domysł, tu nie ma pewności, ale tu może chodzić po prostu o sytuację finansową. Wiadomo, wielokrotnie żeśmy to powtarzali, PO nie potrafi rządzić, jest obciążona najróżniejszymi powiązaniami społecznymi, środowiskami, które poszukują, można powiedzieć, nieekwiwalentnej wymiany, żeby już użyć takiego bardzo powiedzmy sobie, umiarkowanego zwrotu i że to powoduje po prostu stały brak pieniędzy. No tak było na przykład w Warszawie przed rządami mojego brata, jak w świętej pamięci, jak przejął władzę, to jakoś okazało się, że tych pieniędzy jest naprawdę dużo, wystarczy. Nawet na niektóre wielkie inwestycje, jak na przykład odnowa Pragi, Unia Europejska się nie zgadzała ze względu na przepisy odnoszące się wsparcia dla własności prywatnej. Tam kamienice naprawdę są zwykle prywatne. I to były naprawdę bardzo duże sumy. I jakoś można je było zdobyć. Kiedy myśmy rządzili, no to mimo tych kryzysów, mimo potrzeb, ogromnych potrzeb podniesienia wydatków publicznych, jakoś na wszystko wystarczało. No dzisiaj mamy deficyt po pierwszym półroczu około 70 miliardów. Jeżeli to jest deficyt budżetowy, no to nasz w tym okresie zeszłego roku wynosił około 20 miliardów. Jeżeli to jest deficyt finansów publicznych, no to nasz wynosił 30 kilka miliardów. Przy tych wszystkich wydatkach, z których w tej chwili się wycofano, na przykład przy tarczach. Przecież wycofano się z tarcz tych wszystkich osłonowych. Więc proszę zwrócić uwagę, jaka to jest przepaść, jeżeli chodzi o możliwości. A Polska przez cały czas gospodarczo, <clears throat> przepraszam, gospodarczo rośnie. Nie tak szybko jak przedtem, ale jednak rośnie. Czyli krótko mówiąc, nie ma żadnych przesłanek ku temu, żeby można było jakoś usprawiedliwiać tą sytuację, którą mamy do czynienia w tej chwili. I po prostu pomysł jest taki, to mają być zwroty, ale oczywiście te instytucje to są tak samo jak i te, o których mówiłem przedtem, w ogromnej większości wypadków no nie są w stanie zwrócić żadnych pieniędzy. Czasem można im odebrać jakieś budynki, które im przydzielono, czy które pozwolono im kupić, ale pieniądze to jest inna sprawa. Można im natomiast nie dać. To znaczy powiedzieć, należy wam się tyle, ale ponieważ tyle dostaliście w sposób nielegalny, to tyle wam odbieramy, bo to jest po prostu odebranie i w ten sposób wydatki gwałtownie spadają i w ten sposób ten rozlatujący się budżet będzie można ratować. I można przypuszczać, chociaż powtarzam, tu nie ma pewności, że to jest ten drugi aspekt tego przedsięwzięcia. On naraz ma być uderzeniem w Prawo i Sprawiedliwość, ma być po prostu kontynuacją tej oszukańczej kampanii o złodziejach, no, która jest w tej chwili podchwytywana, choćby dzisiaj tak było przez taki lumper proletariat, który nas atakuje w tej chwili. Policja nie wykonuje tutaj swoich obowiązków, nie wykonuje ustawy, która mówi o trzymaniu przynajmniej na 100 metrów tego rodzaju działań od tej demonstracji, która jest chroniona przez prawo. No i mamy właśnie z tym do czynienia. To oni tak krzyczą.
I to jest nadużycie, nadużycie moralne, ale być może za tym, jeszcze raz to mocno podkreślam, gotuje się inne nadużycie, to znaczy uderzenie Polaków, a to jest większość Polaków, którzy mieszkają poza wielkimi miastami, czy dużymi miastami. Uderzenie, no, które może być bardzo bolesne. Ja przed tym ostrzegam. Powtarzam, pewności tu nie ma, to jest domniemanie, ale jeżeli ktoś mówi o 100 miliardach, to oczywiście może to być po prostu suma kompletnie wymyślona, ale może to być też suma wcale nie wymyślona, tylko potrzebna po to, żeby odebrać w najbliższych latach czy w najbliższym roku Polsce lokalnej bardzo dużo pieniędzy i w ten sposób ratować się także przed tym procedurą, nadmiernego deficytu. Procedurą, która zresztą mogła być obroniona, to znaczy można się było przed tym obronić. Nie widać było tej obrony, bo ona być może będzie pomagała temu rządowi, rządowi 13 grudnia w przeprowadzeniu różnego rodzaju operacji uderzających w społeczeństwo, na przykład w powrocie do sprawy podwyższenia wieku emerytalnego. Już się o tym w tej chwili mówi. I będzie być może mówiło się tak, no my byśmy tego nie chcieli, ale no mamy tą procedurę. Przypomnę, że ona była już raz w Polsce po rządach Platformy wprowadzona, trwała jeszcze za naszych rządów, tych pierwszych, 2005-2007 i zaraz po ich zakończeniu została wycofana, ale to, że została wycofana, to była praca świętej pamięci Zyty Gilowskiej, naszego rządu i Grażyny Gęsickiej, a nie praca tego rządu, który natychmiast pogorszył stan finansów publicznych w roku 2008, mimo że to był jeszcze rok, jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy, bardzo dobry. Nie było żadnych powodów, dla którego finanse publiczne miałyby znaleźć się w gorszym stanie. No ale samo dojście tej formacji do władzy już oznaczało dla grup, które poszukują tej nieekwiwalentnej wymiany, na przykład unikania VAT-u, sygnałem, że można znowu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Teraz oddaję głos panu przewodniczącemu Mariuszowi Błaszczakowi.
Dziękuję. Proszę Państwa, 13 grudnia ubiegłego